Jestem chory. <laughs> Jest mi troszkę tak... Mm, czy mam miętkę przygotowaną, więc będę sobie miętkę pobijać. Właśnie, słuchajcie, moi drodzy, moi kochani, moi wspaniali widzowie. Zrobiłem serwer Discord. Wiem, że mówiłem, że nie będę robić Discorda, ale stwierdziłem, że to będzie fajny pomysł w sumie na integrację. Możecie tam sobie pisać, czy możecie tam wysyłać jakieś rzeczy. No, kobieta zmienną jest właśnie. Ja wam wyślę zaproszenie. Tam macie regulamin i proszę, nie zachowujcie się jakoś tak, jakbyście nie mieli mózgu. Miałem zrobić jakieś takie te, te kanały tematyczne, co nie? Takie wiecie, na jakieś, nie wiem, rysunki, jakieś inne takie informatyczne rzeczy, jakieś takie pierdoły, ale stwierdziłem, że jest za mało osób. Byłem w poniedziałek, napisałem ten egzamin. W ogóle ten egzamin zawodowy, próbny, napisałem go, myślę, że dostanę albo dziewięćdziesiąt coś, albo sto. Jeden błąd obsrany miałem, bo było tam y, za zadanie wypisać z bazy danych na stronę, co nie? Imię, nazwisko i ilość tam punktów. I po wykyty, co nie, miał, miała być kropka. I tą kropkę trzeba było manualnie wstawić, a ja tego nie wstawiłem, tej kropki. I jestem ciekawy, czy mi taką, za taką kropkę by mi odjęli punkt. Za taką malutką rzecz. Bo to wszystko zależy tak naprawdę od, od tego, co dostaniecie. Bo możecie dostać jakieś takie mega łatwe zadanie, a możecie dostać takie obsrane, bo tam w tym faktycznym egzaminie są chyba cztery sety, cztery zadania i każdy dostaje inne, co nie? Są jakby cztery grupy takie. To w ogóle trzeba było nagrać na płycie to, bo na egzaminie macie tak, że dostajecie płytę, co nie? Taką y, C D i musicie, y, jak skończycie wszystko, to musicie włożyć wszystko do jednego folderu, przekopiować to na tą płytę i tam coś tam nagrać. Nie, to nie jest jakoś trudne, to wystarczy kliknąć tam jeden przycisk. Niektórzy ludzie mieli problem wsa- ze wsadzeniem tej płyty. Żeby mieć problem ze wsadzeniem płyty. Byłem w poniedziałek w McDonaldzie jeszcze, ale wziąłem sobie <laughs> tylko ciastko takie. W ogóle wiedzieliście, że w McDonaldzie jest ciastko bananowe? I to musi być tak bardzo obrzydliwe. Samego banana lubię, ale nie lubię nic, co jest bananowe. I tak samo jakieś gumy bananowe, jakieś takie rzeczy. Albo wata cukrowa bananowa, Boże. Boże! I nie wiem, czy wam opowiadałem, ale jakaś ta, <laughs> jakaś wróżka do mnie pisała. Bartosz, czy moje poprzednie listy w ogóle do ciebie dotarły? Jeśli tak, to muszę przyznać, że jestem, jestem naprawdę zaniepokojona twoim postępowaniem. Próbuję dzisiaj już po raz ostatni. Bartosz, czeka cię coś naprawdę niewiarygodnego. Nie chcesz się dowiedzieć z góry, co zdarzy się w ciągu najbliższych tygodni? Przekonaj się bez żadnych wątpliwości, co cię czeka. Z moją pomocą otrzymasz wielką ilość wspaniałej energii, która gwarantuje ci bogactwo i mnóstwo szczęścia. Teraz albo nigdy! Moja propozycja będzie aktualna tylko przez parę godzin, a później już niczego nie będę mogła obiecać. Z wyrazami przyjaźni Diana, jasnowidząca medium. Ona mnie tak nachodziła tymi mailami, tak ciągle. Ona mi co parę chyba godzin wysłała maile. I kiedyś mi coś tam wysłała, że... Pamiętam, że byłem wtedy z moją, z moją koleżanką, co nie? Byłem sobie na dworze i sprawdzałem maila. I ona mi coś na mailu napisała, że ona patrzyła na mnie przez jakieś okno, wie, że coś jest nie tak, że nie odbieram jej maili. Boże, to było tak creepy. Mam dla, dla was protipa, jeżeli chcecie, żeby brownie to smakowało tak bardziej, taki wyrazisty smak miało, co nie? To dodajcie trochę kawy, bo nie będzie tej kawy aż tak czuć, tylko po prostu będzie ta kawa tak pod, podbije smak.
Podsumowanie moich ulubionych polskich słów na koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego.
Na miejscu piątym potęga. Jeden polski znak, ale bardzo ładnie brzmi. Na miejscu czwartym rzeźnia. Awans y, o jedno miejsce. Dużo polskich znaków. Pięknie się ze sobą zlewa. Rzeźnia. Słychać, że polskie. Na miejscu trzecim serpentyna. Chociaż bez polskich znaków, ale bardzo ładnie, harmonicznie brzmi. Na miejscu trzecim rzemieślniczy. Dużo polskich znaków, harmoniczne słowo, rzemieślniczy. I moje ulubione polskie słowo na koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego to drzazga.
Boże, ale to jest takie, takie słodkie. Jakie słowo wam się stąd podoba? Mi się podoba rzemieślniczy. Rzemieślniczy brzmi tak bardzo... Troszkę mi nie pasuje to si, sily. Te połączenie tych znaków, tych y, literek jest takie... No nie podoba mi się, ale rzemieślniczy brzmi fajnie. Rzeźnia też, tak rze-, rzeźnia, rzeźnia. Mimo że samo znaczenie tego słowa mi się nie podoba, to słowo samo w sobie mi się podoba. Serpentyna. Serpentyna brzmi tak nawet okej. Potęga. Potęga brzmi tak potężnie. Serpentyna i motop. Znaczy se-, no, serpentyna jest okej. Drzazga. Drzazga brzmi bardzo ładnie. Też robiłem ranking ostatniej, u mnie króluje wierci <laughs> pięta. Kocham duet Knypek i Dryblas. Dryblas brzmi tak fajnie nawet. Mi się pod-, podoba słowo filiżanka. No filiżanka, no filiżanka to też takie filiżanka. No jest okej. No hyd-, hydrant brzmi, nie mam jakichś skojarzeń z hydrant, ze słowem hydrant, ale brzmi okej. Sokowirówka. O, sokowirówka. Brzmi troszkę dziwnie. Dzida. <laughs> Nie, dzida brzmi mega silly. Dżdżownica mi się nie podoba. Tęcza? Tęcza też mi się nie podoba. Trzcina nawet okej. Buńczuczny? Co to znaczy buńczuczny? Zawielecki, zuchwały i pewny siebie. Antykwariat. O, antykwariat jest fajne. Pastylka, pastylka. Taka malutka pastylka. Dużo ludzi mu pisze, że filiżanka. Dziadostwo. Mi się nie podoba, jeżeli chodzi o dźwięk, ale podoba mi się znaczenie. Prokurator jest takie potężne, mocne, <laughs> lubię to. Pro- prokurator. No prokurator brzmi potężnie. Czemu ludzie są tacy niemili i piszą mu zamknij mordę? Kocham słowo badylek. O, badylek. Badylek brzmi silly. Obojczyk. Żebro. Żebro brzmi tak t- faktycznie jak część, taka twarda część ciała. Mi się nie podoba słowo miednica, ale pasuje do tej kości. No, obojczyk brzmi jak coś kruchego, coś co łatwo można złamać i w, to w sumie się zgadza. No to, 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 to prawda. Jest takie delikatne. Wytrzeszcz. W ogóle nie, nie lubię trz, tych sylab, trz, trz, trzcina. One tak strasznie piszczą. Trz, cielęcina. Cielęcina brzmi obrzydliwie. O, albo na przykład ślina. Ślina brzmi obrzydliwie też. Filharmonia. O, filharmonia brzmi tak harmonicznie właśnie. Harmonia brzmi ładnie. Orkie- o, orkiestra też jest ładne słowo. Krtań. Krtań brzmi strasznie. Nie no, krtań brzmi dźwięcznie, ale nie wiem. Tchawica to jest tragiczne słowo. No, łokieć. <laughs> Ej, no łokieć jest takie, takie śmieszne. Strzyga. Strzyga mi się nie podoba. Bąbelki. Bąbelki. Bąbelki brzmi, jakbyście mieli coś w buzi. Się tak dławili czymś trochę. Źdźbło brzmi ciekawie. Bombka.
Bombka. To jest nazwisko, ale jest takie coś jak płyn Lugoga, albo że Lugola. To jest dla mnie najobrzydliwsze słowo ever. Lugola, Lugola. No brzmi, brzmi tak. Też na przykład takie słowa, które typu mleko, mleko albo mlask, które mają to połączenie M i L. To wszystko brzmi tak mokro. Dosłownie, tak, tak mokro właśnie. Epika, epika brzmi tak bardzo, tak szybko, tak epika, epika. Tak jakby coś pikało wam.
To jest Bartek Klein?
Tak.
Cześć! Ej, jestem twoim wielkim fanem i słyszałem, że jesteś gejem też. Nie wiem, czy to prawda, ale jak coś, to jestem wolny, bo możemy gdzieś razem iść. Jestem twoim naj, największym fanem i naprawdę możliwość gadania z moim ulubionym streamerem sprawia mi wiele endorfin.
Absolutne kino.
Generalnie jest cztery dni do premiery, no w sumie to już trzy, bo jest wieczór, więc no już liczmy, że trzy dni do premiery. Tak, jest nienagrany teledysk, niezmontowany. Jedyne co zrobiliśmy, to napisaliśmy tekst.
Ruda Sim... O kurde, jest. Ocenimy zaraz.
Ogniste włosy. Czekaj. Jutro mam plan. Pyk.
Nie tak.
Ju... Nie ruszaj.
No.
Co się dzieje?
Ogniste włosy na bani mam. Kiedyś hejter, a dziś fan.
Co to jest za uniwersum? Nie mam pojęcia, ale już mi się podoba. Ile ona ma lat? szesnaście lat mają. piętnaście albo szesnaście lat.
Wokalu tutaj mam mm, jakby jakieś losowe zdjęcie z
O Jezu, capcu. Dlaczego?
Od rudych włosów i dziwnych głosów moich hejterów, bo ich tak wielu, bo rudej dwa, będzie ich razy dwa, bo rude włosy mam, więc wołają na mnie cham.
Jezus Maria, to jest smutne. No, ale stara się dziewczyna, tak? Ale mam nadzieję, że ona to dla beki robi, naprawdę. Dobra, czekajcie, to ja najpierw odsłucham tą finalną wersję.
Rok od premiery mija, a mi dalej odbija. Od rudych włosów i dziwnych głosów moich hejterów, bo ich tak wielu. Ogniste włosy na bani mam, kiedyś hejter, a dziś fan. Rudość nie radość, to moje motto. Jutro mam plan wygrać w lotto. Kiedyś Sigma boy, dzisiaj Sigma ruda. Kiedyś śpiewałam brzmiej, jakbym miała udar.
No brzmi się, jakbyś miała udar, to prawda. Czym jest ten tekst?
Kiedy... Więc wołają na mnie cham. Czyli szynka.
Aha, że ham, że szynka, że... Jezus Maria. A dziś fan.
Hejter, a dziś fan. Rudość moje motto.
Ej, zrobię cover do tego. Boże, to jest takie obvious, to jest takie straszne. Ale slow-mo. Boże, co, co się stało?
Ruda Sigma.
Coś chyba, jakiś frame blending za mocno. Ja oczywiście y, życzę ci wszystkiego wspaniałego, żebyś y, się rozwijała, żebyś y, poprawiła jakość piosenek. Nie, nie mam pojęcia, czy to jest na, to jest dla beki zrobione, czy to jest pół serio, pół żartem, czy... Nie mam pojęcia.
Dziś fan, rudość nie radość, to moje motto.
Później będzie lepiej.
<laughs> Taką miałem minę, jak tego słuchałem.
Macie trudno, to jest prześmiewcze.
No i co z tego, ale powinno być dobre.
Ale no, starałam się, mi się wydaje, że to jest w rytm w miarę.
Nie, nie jest. Tak się czuję. Jestem, jestem ciekawy, czy ona serio, serio tak uważa, że to dobrze brzmi.
Nie jedę do
Pokaż Sigma.
Jezu, mam ochotę się zabić, jak widzę ten gest.
Dopiero premiery.
Jest on tak cringe'owy.
Nie chce mi się tego montować, bo to jest takie mozolne i ja nie wiem, czy w ogóle dam radę.
Takie miałem myśli, jak montowałem ten odcinek z Minecrafta, który nie wiem, czy wstawię.
E, więc później będziemy czytać jakieś hejty, ale najpierw może zróbmy sobie definicję słowa hejt.
Hejt? Hejt to jest wyzywanie personalne, a krytyka nie celuje w konkretnie w osobę, tylko raczej w działania tej osoby.
Ludzie, błagam, ogarnijcie się, naprawdę w tych czasach nie można już nagrywać na YouTubie, jeśli nie jesteś i nie jesteś jakimś popularnym, ale właśnie, ale właśnie jak nagrywasz na YouTubie, żeby być popularnym.
No właśnie.
Co?
Bo, bo...
Wierzę, że dużo jest osób, które nagrywają z pasji, na przykład Magdalena Maria Monika. O, Mata wydał piosenkę. Nie wiem, z czego się spodziewać, ponieważ nie słuchałem Maty od tego albumu, co tam było, tam Patoreakcja i tam inne takie. Okej, już instrumental mi się już podoba, bo to jest creepy trochę. W sumie spoczko. Pierwsza część tak średnia, ale ta druga bardziej. Łapkę w górę daje. No i w ogóle było, nawiąz- było tutaj dużo nawiązań. Tutaj było na przykład do tego Ma Mata Montana, tutaj było do Patoreakcji, tutaj do Kiss Cam chyba, Młody Matczek. Fajno, podoba mi się. Ale nic chyba nie zastąpi. Bardzo mega lubię ten vibe sto dni do matury, tego całego albumu. Kiedy druga część placów zabaw. Boże, Kemi, uspokój się.
Ej, no ale to jest bardzo istotne pytanie, Bartosz, też się o to pytam.
<laughs> Będzie.
Ja mogę, Kinga też mówiła, że chętnie pojedzie.
<laughs> Może. A to musi być ciepło.
Jak będzie ciepło, to będziesz narzekał, że ludzie są na placach zabaw i nie możesz nagrać, bo są ludzie.
A to w sumie prawda? <laughs>
Zimno to, że ci zimno i ty w życiu tego nie nagrasz.
Nie no, ale... Bo mi jest po prostu głupio tak nagrywać dzieci. Znaczy dzieci, ja nie nagrywam dzieci.
No nie no, musisz przełamać swoje bariery.
Ale w tym koło Platana, w tym, pla na tym placu zabaw, tam są ludzie tam tacy, wiesz, siedemnaście, osiemnaście. I
No to idź tam o trzeciej w nocy z latarką i nagraj.
do mnie, jak byłem na tym badaniu takim, co się robi do szkoły, co nie, to pan coś tam do mnie gadał, że jaka jest tam moja aktywność fizyczna, czy coś takiego. Mama mi powiedziała za mnie, że no, on tam siedzi cały dzień przed, przed komputerem. No i on coś tam zaczął gadać, że ty się byś ruszył czasem, bo wiesz, to później otyłość, to są poważne sprawy.
No to jesteś otyły, słuchaj.
No, myślę, że otyłość mi nie grozi jeszcze.